Wiesz, że znów zrobiłeś coś wbrew sobie, prawda? Czujesz to drapanie pod żebrami? To nie przypadek. To ja obserwuję cię i czekam, jak długo możesz się na wszystko wiecznie zgadzać. Wszystko, co robisz dla innych, oprócz siebie, każdy twój uśmiech, każda zgoda karmią mnie. Niby nic wielkiego, ale wciąż boisz się ludzi rozczarować. Wiem, dlaczego tak robisz, bo sam ich tego nauczyłeś. Jeszcze zastanawiasz się, dlaczego wciąż chcą więcej. Cóż, możesz jeszcze to naprawić. Masz jedną z trzech opcji. A. Dalej się uśmiechasz i tłumaczysz sobie, to tylko jeden raz. B. Odmówić ostro, z gniewem, który dawno miałeś wyrzucić. C. Powiedzieć nie spokojnie i pierwszy raz naprawdę pomyśleć o sobie. Więc powiedz, następnym razem jak się zachowasz, zanim zgodzisz się.